Cześć, dziś kolejny szybki pomysł. Przygotujemy bardzo proste i pyszne bułeczki serowe, które znakomicie smakują na ciepło. Zaczynamy od przygotowania farszu. Na patelni podgrzewam oliwę, dodaję pokrojoną cebulę, paprykę, pieczarki. Smażę tak, żeby straciły jędrność. W międzyczasie posypałam lekko solą, wyłączam ogień. Teraz miksuję krótko wszystkie składniki na ciasto. Można dodać także ulubione przyprawy. Ciasto przekładam do foremek na tartaletki. Układam zawartość patelni i do piekarnika piekę góra-dół przez około 30 minut. Jeszcze posypuję przyprawami i możemy podawać do zupy, do sałatek na ciepło lub przygotować wcześniej i podgrzać przed podaniem. Zapraszam na saganek.pl, tam znajdziesz bardzo dużo prostych przepisów. Zachęcam do zapisania do newslettera. Trwa promocja na hasło Keton10 na wszystkie e-booki i pakiety e-booków. Tylko do 14 stycznia możesz skorzystać, także warto. Wartość koszyka obniży się o 10%, także można przygotować się, jeśli chcesz, spróbować jedzenia low carb lub po prostu nowych, niepublikowanych nigdzie wcześniej przepisów. Pozdrawiam, do następnego razu, pa!